Oj.
Shit!
Ojeju, o kurde. <laughs>
<laughs>
Za mną jedzie trzech i strzelają do mnie.
Czekaj, ej, bo on mnie tutaj... On mnie tu gwałci.
To chyba ty jego od dupy strony. Ty, trzeba go tak przycisnąć!
No, nie mogę go pchnąć. Weź go. O, zmiażdż go.
Ciśnij w niego.
Brawo.
Patrz. Oj, dowalił mnie. Okej.
Dostał. Oj, trafiłbym się.
No pierdzielony, nie mogłem w
Tam na E będą Norbi.
Nie trafił go.
niego trafić. Przerzuć paczkę.
Norbi tam na E.
Jaką tam masz paczkę, pojemność?
Dwóch.
Pochód.
Ale tam paczkę masz przecież w samochodzie.
No tak, 5.
Kufiak.
Są.
Nob. R piątką.
Jedź, jedź, jedź.
To jest nob.
Tutaj, weź go rozjedź.
Boże, jaka ty jesteś głupia.
Rozjedź go, rozjedź.
Ej, weźcie go, weźcie go, weźcie go.
Dawaj, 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 dawaj.
To jest serwer.
Ja pier...
Jeszcze jednego.
To znajdź se inny.
Ja ją widzę, bo mam tak lagi strzał. Mi się mapa nie ładuje.
No lagi, no co jest? Kolej dwa strzały dostał na papę i nie zdech.
<laughs>
Ojej, a zlamiłem.
Mówię ci, że tak broń jest coś nie teges już. Nie jest to samo co kiedyś.
To już nie te czasy.
Chyba żebym miał to RT per 1, no to okej, pomyślałbym jeszcze nad tym, bo per 1 to ona chyba robi dalej to kółeczko, nie? Czy nie?
Nie wiem, nie wiem.
Nie. Nie robi żadnego kółeczka, co ty gadasz? Wszystko jest tak samo.
Nie robi? Ojej, Norbi, Norbi, Norbi! Dzięki.
Dobre.
No dobra, pojechał do was.
Take. Jedźcie na G.
Srebrny.
Na G jedźcie.
Wsiadaj.
Czemu my biegniemy?
Ja powiedzieć, że głodny jestem.
Wsiadaj.
Zupa była, nie? Czy jaki tam rosół? Rosół? No to zaraz schodzę.
Rybie.
No a z czego?
Typy.
Kostki są dobre przecież.
Rosół?
No, kurde, jaką mam ochotę na rosół.
Rosół?
Też bym zjadł.
No.
Pomóż mi!
To jak ci mam pomóc?
No strzelaj do niego.
Norbi.
No pistolet.
Jak?
Nie, nie wjeżdżaj tu, to jest zły pomysł.
Tam z góry jeszcze Norbi, wiesz?
A.
U mnie dwóch jest.
Czekaj, bo koleś mnie zdenerwował.
Perka mnie. Boj, ale lama.
No, coś tam ma.
Dobra, podchodzi do mnie jeden. Teruyo.
Gdzie?
Tam na górze w drabinie jest złota, nie wiem, ta taka jedna płaska, to nie wiem.
Jebut.
Brawo.
Pamiętam, który to.
Łota? To jest, ja tylko widzę Miasi.
Jest ten, po prawej będzie.
Tu jest do mnie.
Widzisz?
A widzę, widzę.
Aj, Kashira.
Ta ściera?
Tam ten, 59 tam siedzi. R.
Ja tam wejdę. Znaczy się Wojtek by musiał od tyłu iść.
A granatami?
Lata granatami, on to tam...
Już.
O kurde, ale mnie zdjął. Na dole jest Kevlar dwójka.
Tak. Dobra, jest HS. No.
Ja po prostu na Kevlar 2 to grać to się nie da, ja uważam.
A na Kevlar 3?
No.
Jeszcze gorzej.
A ja widziałem kolesia grał Enfasem i Kevlar 3.
A czekaj, Kevlar jaki kolor ma?
O.
Zielony, tak?
Tak.
Zielony.
Tak.
A to szybsze bieganie niebieskie.
Zielony.
Zielone.
A, czyli nie da się razem. Tutaj ten. Na terasie.
Na dole jest ten, star.
Strzel go kilka razy.
Dzięki.
A dostał ten star?
No.
No dostał kilka kulek. Ja ginę zaraz.
Ja kurde, ja go nie widzę.
Jest za tymi bunkrami. He.
O ty, skąd on wiedział? Dobra.
Tam na górze jeszcze. O kurde, wlazł mi tu. Norbi? Gdzie ty byłeś, powiedz mi, kochanienki?
No padłem.
O to mówi się, że padłeś. A nie tylko stoi, czekuj. Bym wtedy wiedział, że mam się pilnować, a tak to mnie zatłukł.
Ej, to trzeba było podnieść. <laughs> Żal.
Netera jest, Fluk tam koło ciebie.
Padłem!
A mamy w dupie.
Uwaga, padłem.
No i o to chodzi.
Aż jeszcze taki alarm robić, taki wi, wi, padłem.
Perki mają lamusy.
<laughs>
Jezu, perkami walą, a potem dobijają. Taka ich taktyka.
No a jak? Przecież to nie są fale samuraj.
No bo taki Norbi człowieku też tak potrafi grać. No właśnie.
Ja nie mam perków.
Nie, to czym rzucasz? Jajami?
Zmieniłem teraz.
Ja mam antyfragi.
O kurde, Norbi.
Nie, to nie graj granatami. O co?
Nie, skill mu podskoczył, wiecie, teraz normalnie.
Ej nie, co do tych perków to już przesadzają. Dwa perki na samochód mi rzucił i uciekał. Jeszcze go rozjechałem.
Na górze jest.
Na górze?
Biorę, biorę, biorę.
Znaczy u nas, tutaj dwóch jest na punkcie. U chłopaków.
Przyjmę go do klaty.
Aha, kto weźmie?
Tam trzech jest chyba.
Ja.
Jak tam na dek wejść?
To weź to jedno. Już spadłem.
No to dobrze.
Up.
A, dobra. Shit, myślałem, że ten. A mówią, że kuraj to jest gówniane autko.
Up.
Fajnie się nim prowadzi. Takie fajne maślane.
A ja pamiętam, jak kiedyś testowali właśnie, jaki mu dać napęd, nie? Nie dało się tym jeździć. Klikasz W, a go tak przekipało do tyłu, że się w ogóle nie dało.
Ło, z dwóch stron.
Wiesz, jak kiedyś była, jakie bugi były kiedyś z tym, z Mojrajem?
Nie wiem, czy to był bóg, czy to nie wiem.
Tam, uważaj, Teruyo. Zrobisz? Zrobiłeś.
Ej, kogo ty teraz robisz na tym?
O cholera.
Na 129?
Kto?
No i na pulpit mnie wywaliło, nie wiem dlaczego.
Kto?
Przez Skype'a, no żadna nowość.
Na 129, 229 chyba, tak?
120. Co robisz na Teruyo? Na ten tą lit? Czy jakiej tam?
Ja teraz zaraz ci powiem.
Lit?
Czekaj.
Bo ja mam tą Blood Rose. Lit.
Aj, zabił mnie.
Zaraz ci powiem.
Zabiłem granatem kogoś?
Nie.
Nie.
Nope, nope.
To Lipton.
Ja robię teraz... Jak on ma? Taki rudy.
A, taką rudą małpę, dobra.
Jung Bloodhouse.
Fluk, masz tam auto?
Ja mam tego Little Blood Rose.
No nie mam właśnie. Ej, dalej to trzeba wygrać, kurde.
A bo ty pewnie tego na Financial zrobiłeś.
Ja bronię L.
Tam, Seuga.
No, to trzeba było najpierw na water, potem na ten. Izu Desu.
No ja mam Little i Seuga do roboty, więc tak jak lubię to.
Chyba że się wszyscy skampimy na K, bo jest fajna kampa.
Wszędzie są fajne.
Na L jest dobra, na L jest fajna.
Ej, za tobą!
Z góry można zrobić.
Biorą K.
Dostał. Dobrze.
Ej, ja nie trafiłem.
No, Gufik, strzelaj tam.
Ja czekam, aż będę miał chroma na pistoleciku.
Gdzie?
No na K.
Przecież on jest gdzieś indziej całkowicie.
Moment.
Ej, ja sobie dam radę na tym K. Wy tutaj pilnujcie.
My pójdziemy we dwóch, tak? Chodź, pójdziemy we dwóch, oni to...
Ciebie na K nie ma.
Czekaj. Jest tam koleś.
Chłopie! Mówisz, żebym strzelał, to ty nie strzelasz.
Ej, Gufik, ty masz trochę mały damage z takiej odległości.
Chłop. Wiem, ale przynajmniej zabawy.
Oj, granacik.
Ej, bo padnę, chłopie. To...
O kurde. Jakiego kozła do tyłu zrobił.
Jeszcze jeden tam jest.
No
Ale to
Chyba tam jeszcze jeden.
nie wybuchł.
napierdala.
Tutaj na ly. Czy tam obok.
Na my.
Punkt L,
Na my czy na ly?
No na ly chyba. Nie pamiętam, czekaj. My, na my, na my, na my, na my, sorry.
Lol, dobra, mam typa. Mówiłem, że tutaj siedzi. To dwóch ich tu było.
Na ly jedzie. Znaczy będzie od...
Jest na dole, jest na dole.
Dobra, idę za nim, idę za nim, idę za nim. Robię mu desant z dupy. Walcie przez szybę do niego.
Jeden strzał.
No jak dostał tyle? Chyba kabrę. Nie doskoczę.
O, jakie pudło. O lol, ale spudłowałem 3 razy.
Dostałem komunikat właśnie przed chwilą od kolesia. Botmore.
<laughs>
11-3 masz.
Bo co, bo jestem rudy?
Rozdaję cukierki.
No tak.
Idzie na ten.
Ja już idę. Zaraz.
Od statku, od statku.
Oddaj mi roseł.
Oddaj.
Jestem błąd, to ja mam przerąbane. No, strzela do mnie.
Mogę cię zabić.
No!
What the fuck, Norbi?
Brawo!
Chowałeś żeś tą skrzynkę. Granata.
Piki, dawaj go to. Dobij.
Dostał ode mnie.
Wiem, on ode mnie też dostał, ale żyje skubany.
Ej, ly biorą.
No nie, tutaj doktor wszedł.
No ile was tutaj jest, no ludzie.
Dawaj Norbi.
Jestem bondy, to się rzucają jak...
Jak dzika świnia na zakręcie.
Norbiku, nie utrzymasz tej rangi.
Idzie typek od tego, od E.
Od czego?
Od literki E. Jest przy L. Do samochodu wsiadł.
A. Myślałem, że od punktu.
Ten, na górze
Dawaj go, dawaj go!
D.
Pięknie! Przytrzymany ładnie.
Tu jest u mnie na N, na S, B. Uważaj, bo to na mnie spadnie.
Tylko ważne, żeby nie paść, jakbyś... Lepiej się schować, niż
O.
Mip, mip.
kogoś na siłę zabić.
O kurde, koleś się zabił sam. O, komputer. Komputer mamy.
O, gej.
Ty, czajcie to? Moja siostry pies umie szczekać. What the fuck?
Co?
No bo nigdy nie szczekał, to nagle to zaczął szczekać. Ja nie wiedziałem, że on umie szczekać.
Ja.
Ty masz psa, który szczeka naprawdę? Może miauczy.
<laughs> Miał.
<laughs> Nie, on miauczy, sorry, on miauczy.
Kot też miał i zdech.
On taki nagle dźwięk konia.
Albo nie, albo to moja kuzynka, sorry. Chyba to moja kuzynka szczeka.
Ej, co to kurna?
Szybciej wyjdzie na to drugie.
Dobra, zostaliśmy nazwani hakerami, co wy na to?
O, fajnie.
Oh no.
Coś się.
Mamy bana i mamy dowody, że jesteśmy
Fucking Polish hacker idiots.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
uczciwi. Nie wiem, dlaczego tego Miasi no nie mogę trafić.
Fucking New Year! Kto masz tego? O, no da.
Dobra, czekajcie, sobie po zupę skoczę, co? To Wojtek lepiej?
Pup, pup, pup.
Lepiej.
Chociaż.